Hello, przychodzę do Was z haulem z targów książki w Krakowie. Każda z nas tutaj nagra swój haul właśnie do tego vloga. Że zobaczycie, co kupiłyśmy właśnie podczas tych dni targowych. Przyznam szczerze, że trochę mi się tego uzbierało, zwłaszcza w pierwszy dzień, czyli w czwartek, kiedy nikogo praktycznie nie było. I ja, Ola oraz Natalka Kiki Fangirlstuff, Ola Bukolandia, stwierdziliśmy, że to czas na zakupy. I poszalałam, nie będę ukrywać. W piątek też troszkę kupiłam, ale w następne dni już nic, także you know. Jakoś się udało, ale tych książek jest bardzo dużo i są bardzo spontaniczne. Tak. Tylko jedną sobie zaplanowałam i myślę, że od niej zaczniemy i ułożyłam sobie ten stos tak, że ona jest na samym dole. Także wait a second. Mam nadzieję, że... Yep. Dobrze mi idzie, dobrze mi idzie, kochani. Spokojnie, mamy wszystko pod kontrolą, chyba. Tutaj jeszcze mam swój wózeczek z Action, który pokazywałam Wam już dwa vlogi temu, chyba, albo jeden vlog temu. W każdym razie mam go tutaj i tą górną półkę bym chciała przeznaczyć właśnie na te książki, które kupiłam na targach. Więc zaczniemy w końcu od tej, którą sobie zaplanowałam i co najlepsze jej nie kupiłam. I nie dodałam, że dostałam ją od Mary, Bookstagramery, za co mega, mega kocham Mary. Love you. Będę czytać za niedługo, w sensie mam nadzieję, że za niedługo, but love you. Czyli Fourth Wing od Rebeki Yarros, czyli coś, książka, tytuł, który jest bardzo popularny i za granicą, i u nas w Polsce, przy którym słyszę prawie same zachwyty. Wiem, że to jest romantasy, także na to się też nastawiam, że to nie będzie taka typowa fantastyka, raczej to będzie romans osadzony w jakimś fantastycznym świecie, ale wśród osób, których opinii ufam i z którymi mam dosyć podobne opinie o książkach, ta książka wywołuje szał w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ogólnie tutaj musiałam kupić po prostu tą książkę, dlatego że wiem, że nie przeczytam jej wkrótce, raczej nie przeczytam jej wkrótce, ponieważ wiem, że ten nakład ze smokami na brzegach jest limitowany i nie będzie raczej dostępny w późniejszym czasie, także już się zaopatrzyłam. Najwyżej jak mi się nie spodoba, to sprzedam, ale mam nadzieję, że mi się spodoba. I to była właśnie ta książka, którą sobie zaplanowałam. I czy coś tu jeszcze jest takiego, co sobie zaplanowałam? Dobra, jest jedna książka, którą sobie jeszcze zaplanowałam. Nie wiem, jak ją ustawiać. Dobra, dobra. Nie. Na zewnątrz tytułem. Dobra, to tutaj mamy Fourth Wing. Jeszcze jedną sobie książkę zaplanowałam, ale to też tak planuję sobie ją od paru już targów, czyli Legenda od Marilu.
Ja wiem, że ta seria zbiera bardzo dużo dobrych opinii, wiem, że to jest też dystopia. Ja z dystopiami się lubię, jak wiecie, no jednak patronuję Dotknij mnie, więc no lubię tego typu tematy. A ta książka chodzi ze mną już od dłuższego czasu, także zacznę sobie tą serię na pewno. Jeszcze nie wiem kiedy, bo wiadomo, jak to jest z zaczynaniem serii, ale będzie już sobie stała na półce. Zresztą Moondrive miał bardzo dobre okazje cenowe, bo książka, która kosztowała 45 zł, wychodziła za 25 zł, a książka, która kosztowała 50 za 30, także no chyba taniej się już nie dało kupić na targach. So yes, I'm so excited. Jak już jesteśmy przy Moondrive'ie i ogólnie otwartym, to tutaj jeszcze kupiłam coś bardzo spontanicznie, ale chciałam to przeczytać i znalazłam to w tajemnej półeczce, którą zresztą widzieliście z twarzą Patty, <laughs> czyli Kamień z serca. Jest to romans WLW, który ja nie spodziewałam się, że on wychodzi teraz w listopadzie. W sensie ja myślałam, że on wyszedł, znaczy, że będzie wychodził jakoś tak później. Zapomniałam trochę o tym tytule, ale jak go zobaczyłam, to wiedziałam, że muszę go kupić. Bo mamy tutaj Korgisia i mamy tutaj WLW, a ja jestem w tym roku jakoś tak in my WLW era i czytam dosyć dużo tego typu książek. Także kolejna do kolekcji będzie. Widzę, że ona jest taka typowo jesienna, nie jesienna, Boże, zimowa, więc będzie idealnie chyba się wpasowywać właśnie w ten taki gwiazdkowy, zimowy klimat, czyli który będzie już wkrótce. O, dobra, bo miałam chwilę zawiechy, co ja jeszcze kupiłam na tym Moondrive'ie, ale no bo kupiłam 3 książki ogólnie, bo była taka promocja. Zaraz zobaczycie, dlaczego tutaj wspominam o tej promocji. I to jest trzecia książka, którą kupiłam sobie właśnie też u Moondrive'a. Jest to Dunbridge Academy Tylko z Tobą. To jest druga część. Tutaj jedyne, co ją wyróżnia, to w sumie ta dwójka tutaj u góry. Ja polubiłam się z pierwszą częścią, w sensie była naprawdę spoko, ale nie miałam takiego aż zachwytu. Co prawda przy drugiej części jestem bardzo podekscytowana ze względu na to, że mamy tutaj postać Tori i mamy też postać Sinclaira, nie? Sinclaira, których bardzo polubiłam przy pierwszej części. Myślę, że oni są tacy. Są takimi bohaterami charyzmatycznymi, więc myślę, że polubię się z nimi, więc Dunbridge tutaj musiałam się zaopatrzyć. Zresztą była autorka też w czwartek, więc mam autograf i dedykację i bardzo mi miło z tego powodu. W ogóle powiem Wam, że Sara jest świetnym człowiekiem, bo jak podeszłam do niej, to od razu do mnie zagadała, spytała się, czy jestem z Krakowa, jak mi się podobała pierwsza część i tak dalej, i tak dalej. Także no, szczerze mówiąc, dawno nie miałam takiej możliwości porozmawiać z autorką i tak bardzo być po prostu podekscytowaną i mieć taką interakcję z nią i aż miło mi się rozmawiało z nią i też Wiecie, jak się spotka autora, to aż ma się ochotę z nim porozmawiać, bo aż chce się przeczytać jego książkę, także w tym przypadku też tak będzie. I dlaczego mówiłam o trzech książkach, które kupiłam? Dlatego, że dostałam jeszcze w gratisie za to, że kupiłam trzy. Jezus Maria, wszystko leci. <laughs> Dostałam O czym szumią drzewa. Jest to jakaś taka ilustrowana książka o naturze. Zdaje mi się, że ona jest bardziej taka skierowana dla młodszych czytelników, bo też ma takie obrazki, ale w sumie jak kiedyś mnie najdzie ochota, to myślę, że ją przeczytam. Jak dostałam za darmo, no to jak za darmo dają, no to wiadomo, zawsze się bierze. Tu są w ogóle jakieś zadania związane z przyrodą. It's super cute. Jak ogólnie do mnie ona nie dotrze, to może komuś ją sprezentuję i oddam, bo na pewno dla dzieciaków może być fajną odskocznią i wiecie, żeby nie siedzieć w domu, tylko tak trochę wyjść i właśnie coś porobić. Także mam O czym szumią drzewa. So cute. Znaczy to drzewa. One sobie gadają między sobą. Takie luzackie drzewa. <laughs> Słodkie. Okej, and next one. Coś, co wykaczyłam. Dobra, jednak mamy tańsze książki niż Moondrive i był to Głask, który był za 15 zł na stanowisku Pruszyńskiego, wydawnictwa Pruszyńskiego. Ja aż się zdziwiłam, bo tam było dosyć dużo tytułów. Była Casey McQuiston za 15 zł, był właśnie Głask, był Czarny Flaming, jeszcze myślę, co tam było. You've Reached Some, w sensie, Jezu, jak się nazywa ta polska, po polsku ta książka? You've Reached Some, w każdym razie wkleję Wam gdzieś tutaj. Było mnóstwo tytułów właśnie, które były w dobrej cenie. So I'm Happy. Wiem, że to jest patronat Emi Insane Reads i dlatego też chciałabym ją przeczytać. Wiem, że to nie jest taka typowa młodzieżówka, że ona jest taka dosyć oryginalna wśród tych młodzieżówek na rynku. Więc jestem jej bardzo ciekawa i na pewno będę czytać, bo też jest króciutka. I myślę, że to był dobry deal. Next one. Next one, next one, next one. Pokażę Wam, co kupiłam jeszcze właśnie w ten dzień pod wpływem przymusu, chwili i nie wiem w sumie jeszcze czego, ale to był bardzo impulsywny zakup, bo mam... O, mam nadzieję, że jeszcze nie widać, co mam. A już pewnie większość osób się domyśliła. Limitowane wydanie Przewodnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Ja ogólnie tą książkę mam. W sensie tom mam w zwykłych tych wydaniach, a stwierdziłam, że kupię sobie limitowaną. W sensie ja w ogóle chciałam kupić tylko pierwszy tom, ale za sprawą Oli Bukolandii stwierdziłam, w sensie za namową jej i pani sprzedawczyni, że lepiej by było jednak kupić, bo tutaj jest najbardziej opłacalna cena, plus jest to limitowane wydanie, więc ono nie będzie dostępne przez cały czas. Więc stwierdziłam, dobra, okej, Może to jest ten moment, może to jest ten impuls, że powinnam całą tą serię kupić, nie czytając jej. Nie bierzcie ze mnie przykładu, takich rzeczy się nie robi, ale jesteśmy książkarami i czasami się takie coś zdarza. No i było tak w tym przypadku. Jestem w ogóle zachwycona tymi wydaniami, one są przepiękne. Nie wiem w sumie, która część jest najpiękniejsza z nich wszystkich, bo wszystkie zachwycają, ale no patrzcie, ta ma właśnie takie czerwone brzegi, właśnie tymi odciskami. Ta ma czarne, druga. I ostatnia jest czarna z czerwonymi brzegami. Choć w sumie może ta jest moja ulubiona? Nie, no nie wiem. Każda jest piękna. Strasznie mi się podobają. I after all nie żałuję tego zakupu. Ja w ogóle zaczęłam pierwszy tom i wydawał się bardzo ciekawy. Nie wiem, czy wiecie, to będzie taka moja seria, ale przynajmniej pięknie się prezentuje na półce, a ja jednak kolekcjonuję książki. So jest ta piękna seria. Nie będę mówić, ile wydałam, bo mój portfel boli. A, jeszcze mam jedną rzecz w związku z tym, a nawet dwie. First jest kubeczek z napisem Cześć sierżancie, oczywiście z przewodnika, także no mam tematycznie, kosztowało 10 zł, więc stwierdziłam, dobra, jak już wydałam tyle, no to te 10 zł mnie nie zbawi, więc kupiłam sobie za 10 zł po prostu kubeczek. Także tak wyszło. Plus dostałam jeszcze w gratisie notes z piórka, także deal, powiedzmy, że deal. Mam nadzieję, że mi się ta książki spodobają, bo inaczej będę płakać, ale są piękne. Next one. Już następnego dnia, jak byłam z Joanną, i chodziłam sobie z Joanną, bo Patty głównie była na stoisku Moondrave'a, to kupiłam sobie Śmierć na Nilu od Agaty Christie. Ja ogólnie mam dosyć dużo tych książek Christie na półce, także no nie miałam w planach jej kupować, ale z drugiej strony stwierdziłam, że jak akurat jest to wydanie to pasujące do reszty książek Christie, to się w nie zaopatrzę, bo akurat te filmowe, one są nawet ładne, ale nie pasują mi do reszty książek Christie, a tej Śmierci na Nilu nie widziałam w innej oprawie niż tej filmowej, przynajmniej w ostatnim czasie, więc tak pod wpływem impulsu kupiłam. Wiem, że jest to jedna z lepszych książek Agaty Christie, która też ma oczywiście ekranizację, no bo jednak jest ta okładka filmowa. Może kiedyś będę czytać. Wait a second, bo idzie Nadia. Kolejna książka. Wszystko mi leci. Kolejna książka jest to Dziewczyna z Kombini, czyli z tego ujotowego wydawnictwa z serii Wiem, bo wiem, bo wiem. Jezus Maria. No w każdym razie to jest Uniwersytet UJ-u i powiem Wam, że akurat Ta książka tak trochę za mną chodziła, nawet ostatnio o niej myślałam, a była bardzo tanio właśnie na stoisku UJ-u i akurat chciałam skorzystać z tego, że no jednak UJ to Kraków, KTK, krakowskie targi, więc od razu kupię u nich właśnie tą książkę. Nie na wszystkich targach oni są, więc akurat tutaj okazja była. No i kupiłam sobie do kolekcji. Będzie na mnie czekać. Ja jeszcze w ogóle nic nie czytałam z tej serii z Rozum, więc to będzie taki mój debiut. W sensie ja mam jeszcze, a gdyby ze świata zniknęły koty, więc no, też spoko. Ostatnia książka jest to Lepiej niż w filmach, które ja już miałam zaznaczone tutaj, wiecie, adnotacje. To jest mój stary egzemplarz, ale mam podpis od Lynn Painter. Także to jest goal. Lepiej niż w filmach podpis, po prostu goal. I'm so happy. Tak.
Cześć, ja jestem Asia joanthesiren i przychodzę do Was z moimi łupami z KTK. Nie mam pojęcia, jak Pola to zmontuje, ani jak to podzieli, także po prostu będę leciała po kolei i Pola, do your best. Ja trzymam kciuki. Szkoda, że nie udało nam się nagrać tego book haulu razem, ale po prostu ja umarłam już w sobotę i wróciłam wcześniej z targów, bo strasznie bolały mnie plecy i to jest starość, moi drodzy, to jest starość. W moim wieku to się powinno już iść na emeryturę, a nie jakieś targi książki, coś. I pierwsza rzecz to jest coś, co pewnie Patrycja Wam pokaże dokładniej, czyli czaromarownik, który dostałyśmy od wydawnictwa kobiecego na nocnych godzinach. Ja Wam powiem, że zawsze korzystam z kalendarza, w sensie zawsze, od kilku lat dobrych, z kalendarza z Ogarniam się, chyba tak się nazywa, ale ja Wam powiem, że on jest tak magiczny i ma tyle jakichś takich tarotowych stawek, jakichś zodiakarskich, że... I ma też miejsce na budżet domowy, więc naprawdę się zastanawiam, muszę go sobie przejrzeć na spokojnie dokładniej i może nie będę zamawiała, Ogarniam się, tylko będę korzystała z czaromarownika w tym roku. I przechodzimy już do książek, które kupiłam, czyli pierwsza książka, która nikogo nie zdziwi i druga myślę, że też. Są to dwie jesienne Agaty Christie, jest Wigilia Wszystkich Świętych i na podstawie tej książki zostały nakręcone Duchy Wenecji. Ten zwiastun jest tak creepy i tak przerażający, że ja trochę się boję czytać tą książkę, więc myślę, że wezmę ją sobie albo jak będę jechała do moich rodziców, albo jak będę jechała z kimś na jakieś wakajki, albo jak generalnie nie będę sama w moim mieszkaniu, bo trochę boję się jej czytać, bo ten zwiastun naprawdę jest przerażający. A druga to jest zbiór opowiadań, czyli Śmierć nadchodzi jesienią i tutaj mamy naprawdę dość dużo, on jest dość gruby, jak na Agatę Christie, ale ma prawie 400 stron, ale mamy naprawdę bardzo dużo opowiadań, bo ponad 17 opowiadań to jest całkiem sporo. One są naprawdę bardzo króciutkie, więc mam nadzieję, że będzie przyjemne. Chciałam właśnie sobie takie te sezonowe Christie teraz podczytać w jesień. No i w grudniu planuję czytać Morderstwo Boże Narodzenie, jeżeli w końcu uda mi się je kupić, bo ono po prostu jest zawsze wykupione w grudniu, a teraz kosztuje jakieś horrendalne 40 zł i ja na pewno sobie pomyślę, nie, nie kupię Agaty Christie za 40 zł, a potem ona będzie w ogóle niedostępna i znowu nie przeczytam na święta tej książki.
To jest bardzo prawdopodobny scenariusz. Kolejna książka to coś, co ja też zawsze kupuję na targach, czyli książka z wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego z serii z Żurawiem. I jest to Dziewczyna z Konbini. Ja trochę słyszałam już o tej książce. Jest to historia generalnie dziewczyny, która pracuje w takim sklepie całodobowym, takiej żabce japońskiej. Jestem ciekawa, co to będzie, jest dość króciutka. Ja te książki z Uniwersytetu Jagiellońskiego z tej serii Żurawiem bardzo lubię. Nie wszystkie gdzieś tam trafiają do mnie tak stuprocentowo, niektóre są po prostu takie przyjemne, ale nie trafiłam jeszcze na żadną absolutnie złą, więc na pewno będę też czytała niedługo. Kolejna książka to jest coś, czego absolutnie nie planowałam i nie chciałam w sumie kupować, ale z racji tego, że dostałyśmy na stoisku wydawnictwa kobiecego vouchery na podpisy Lynn Painter, bo była bardzo mała kolejeczka, więc uznałyśmy z Polą, że dobra, skorzystamy z okazji i pójdziemy. I Pola miała swój egzemplarz, chyba Lepiej niż wczoraj, albo Lepiej niż w filmach, a ja kupiłam Pan Zły Numer, bo jest to książka, którą chciałam czytać od Lynn Painter i w sumie chciałam ją gdzieś przeczytać bardziej niż Lepiej niż wczoraj, Lepiej niż w filmach, tak nadal nie czytałam i nie czytałam żadnej książki Lynn Painter, więc jestem absolutnym impostorem, ale nie mówcie jej tego. No i tutaj w środku mam autograf od autorki właśnie. Ja jestem jej ciekawa, mam nadzieję, że mi się spodoba. No i ostatnie dwie książeczki, które są ode mnie. Ja w ogóle bardzo mało kupiłam. Jak na mnie bardzo mało kupiłam, nie miałam siły tego nosić, nie miałam siły tego pakować, nie miałam po prostu siły kupować. W sobotę tak umarłam absolutnie, że ja, mimo że chciałam kupić jakąś książkę, to ja w ogóle byłam tak wypruta z energii, bo mnie strasznie plecy bolały, bo coś mi tak po prostu w nich poszło, to jest starość, że nie miałam po prostu absolutnie siły nic kupić i tak jakby to, co kupiłam w piątek, z tym wróciłam do domu. Z drugiej strony może dobrze, bo tych książek nieprzeczytanych mam już bardzo dużo, a ja czuję straszne anxiety, jak mam tak dużo nieprzeczytanych książek. It's weird. Ostatnie dwie książki kupiłam na stoisku wydawnictwa Ouroboros, bo udało mi się dogadać z panem, żeby dał mi rabacik. Tajny Klub Nietypowych Czarownic. Jest to bardzo cozy książka, tak słyszałam takie opinie i bardzo dużo osób ją czytało, jak była premiera. Ja skorzystałam z tego, że była za 25 zł, więc kupiłam i udało mi się wytargować Lolitę za 25 zł, więc I'm happy about it, bo jest to klasyk, który chciałabym przeczytać. Co prawda ja myślę, że muszę sobie chwilę odetchnąć i wiecie, tak przygotować się mentalnie na czytanie tego, bo jest to po prostu książka, która zatacza o takie tematy trudne, o związek z bardzo dużą różnicą wieku. Tutaj, no nie wiem, czy mogę powiedzieć, ale chyba powiem, że to jest związek po prostu pedofila z małą dziewczynką i jest to podobno dość mocna książka. Kilku moich znajomych, takich poza w ogóle, spoza strefy Bookstagrama czytało tą książkę i byli nią jednocześnie zdegustowani i zachwyceni, bo to jest pisane właśnie z perspektywy tego pedofila, więc ja jestem, mam nadzieję, że nie zjecie mnie za to w komentarzach, więc ja jestem jej ciekawa, ale jednocześnie jestem jej, trochę się jej obawiam i się boję, co to będzie, ale w ogóle jest bardzo ładnie wydana.
Ale też ostatnio zaczął mi się pokazywać film na TikToku, więc może jeżeli przeczytam, to obejrzę, ale nie wiem, ja w ogóle bardzo... W sensie to jest klasyk i chciałabym go przeczytać, ale z drugiej strony ja bardzo nie lubię takich tematów, bo one mnie strasznie po prostu triggerują i wiecie, jak jest później, nie? Więc zobaczymy. I tak się prezentuje mój stos. No nie wróciło ze mną za dużo książek, ale na wrocławskich może to nadrobię.
Hejka wszystkim, z tej strony Patrycja Books of Youth i w tym book haulu zobaczycie mnie tylko na chwilę tak naprawdę, bo uwaga, uwaga, w przeciwieństwie do dziewczyn, w tym roku na KTK nie kupiłam ani jednej książki. Naprawdę, przysięgam i tym samym nie mam czego Wam pokazać tutaj w tym book haulu, dlatego że no nic nie kupiłam, ale dostałam dwie torby i jeszcze prezent od Younga na evencie, na którym byłyśmy też z bookerami, więc pokażę Wam to, żeby tutaj no po prostu się odezwać z czymkolwiek do Was. To ogólnie też jest spowodowane tym, że w tym roku przez całe targi, no właściwie nie przez całe, tylko przez piątek i sobotę, bo tylko wtedy byłam, stałam na stoisku Moondrive i no po prostu byłam służbowo i ja z ręką na sercu Wam przyznam, że całych targów nie przeszłam tak dobrze, porządnie ani razu. Naprawdę, ja mam wrażenie, że niektórych stoisk naprawdę nie widziałam. Ani razu, tylko tam, wiecie, gdzieś tam przemknęłam czy coś, czy na chwilę tylko byłam i no też przez to właśnie nie poszłam na żadne książkowe zakupy. Czy żałuję? No jakby nie aż tak bardzo, no bo książek mi nie brakuje, jak widać. Przynajmniej mój portfel na tym zaoszczędził, tym bardziej, że przed targami wydałam bardzo dużo pieniędzy na ubrania, więc zacznę Wam tutaj zamiast book haulu robić haul ubraniowy. Tak. Ale w nawiązaniu do Moondrive'a dostałam naszą torbę Moondrive'ową, która chyba cały czas jest na sklepie wydawnictwa otwartego i to jest jakby jedyny taki wzór Moondrive i ona też była do kupienia na targach za 25 zł, o ile dobrze pamiętam, a jest giga duża, jakby naprawdę, jakby nawet się dobrze w kadrze nie mieści, tak naprawdę. <laughs> Więc ją na pewno będę nosić, bo wydaje się porządna i oprócz tego, jak odbierałam akredytację jeszcze blogerską, to jak się było jedną z pierwszych 200 osób chyba, które odbierają akredytację, to się dostawało prezent od organizatora targów i dlatego dostałam torbę z targów książki z takim czarnym kotem. Ogólnie w tym roku podobał mi się ten motyw, bo w tamtym tak średnio. Jeszcze są takie zakładki, takie o były i że zawsze tym sponsorem czy tam partnerem targów jest Good Loot i oni też tam zawsze mają te swoje lody, to jeszcze jest taka i ona jest w sumie magnetyczna ta zakładka, ja lubię magnetyczne, więc fajnie. Tutaj jeszcze przy okazji mam takiego kotka, którego dostałyśmy na <laughs> stoisku z dziewczynami od jednej tam z obserwatorek. I'm sorry, że teraz nie pamiętam nazwy. Właśnie, jeszcze a propos prezentów, to dużo rzeczy dostałam teraz od ludzi, więc to Wam mogę pokazać. Na przykład takie dwie Bransoletki i tu jest bransoletka Moondrive. Mega słodka jest. I jeszcze taka i te ogólnie były w takich zestawikach dla każdej z dziewczyn z Moonteamu porobione i jeszcze do tego jest taki pierścionek koralikowy, muszę go w ogóle wytrzasnąć ze swojej tej szkatułki, bo jest mega fajny i każda z nas dostawała jakby w swoim kolorze takim wybranym, ulubionym te bransoletki, więc no giga miłe są takie prezenty. Oprócz tego mam jeszcze do pokazania Wam czaromarownik na 2024 rok, dlatego że w piątek miał miejsce właśnie taki event, który organizowała właściwie cała grupa wydawnictwa kobiecego, czyli też wydawnictwo Young i tak dalej. Właściwie no to się nazywało Nocne Godziny z racji premiery książki od Marty Bijan, ja już Nocne Godziny czytałam. Jeszcze mi też nie przyszedł papierowy egzemplarz, więc nawet Wam nie pokażę, ale za to wszyscy uczestnicy dostawali właśnie takie torby, gdzie były lizaki, ciasteczka z wróżbą, jeszcze herbatka taka personalizowana, tylko jej to teraz nie mam, więc nie mam jak <laughs> zademonstrować. Kartka z horoskopem czytelniczym na przyszły rok. Jakby wiecie, Zodiakara to lubimy. No a czaromarownik to jest po prostu kalendarz, który oprócz tego, że ma w sobie te wszystkie tutaj daty, to ma jeszcze horoskop i takie różne jakby symbole, wiecie, że fazy księżyca i tak dalej. Ja już kiedyś miałam czaromarownik, ale dałam go swojej mamie, więc właściwie z niego nie korzystałam. A że teraz nie planuję kupna innego kalendarza na przyszły rok, to prawdopodobnie będę korzystać z tego. Możecie sobie zobaczyć, możecie sobie, wiecie, tutaj wpisywać coś jak kalendarz. Tutaj to wpisał mój chłop. Najważniejszy dzień w roku. Możecie się domyśleć, co to jest za data. Na razie jeszcze tutaj nic więcej w nim nie mam, oprócz tego małego wpisu i miejmy nadzieję, że będzie mi się z niego fajnie korzystało. I bookery też takie dostały, tylko no nie pokazujemy razy 3, żeby się nie powtarzało. No i to tyle w moim haulu tutaj zakupowym. Miejmy nadzieję, że na przyszłych targach kupię coś więcej, żebym miała co wam pokazać. Ale wiecie też, z czego wynika? Teraz faktycznie wychodzi bardzo dużo premier takich książkowych, które chciałabym przeczytać, ale ja przez klasę maturalną nie mam czasu, ja przez cały październik praktycznie nic nie przeczytałam i też przez to tak jakoś mam teraz zastój i nie ciągnęło mnie po prostu do tego, żeby jakiekolwiek książki kupować. Więc no jest to dosyć smutne zakończenie tego mojego fragmentu tutaj, ale no co ja wam poradzę. No, także widzimy się w następnym filmie, już się z wami żegnam, pa pa.